Reprezentujemy naszą firmę w programie stypendialnym Dzień Fundatora, tak to się nazywa, bardzo szczytnie. Idea ogólnie powstała na Radzie Przemysłowo-Programowej, czyli to jest owoc współpracy przemysłu i nauki. My jako firma od wielu lat, w zasadzie od samego początku, bardzo mocno wspieramy Politechnikę, wspieramy studentów. Można powiedzieć, że praktycznie rzecz biorąc na każdym etapie kształcenia bierzemy udział, dając im ofertę i możliwość praktyk, staży przemysłowych. Też jesteśmy czynnym uczestnikiem studiów dualnych i stąd też nasza obecność tutaj, czyli gdyby to jest dopełnienie kolejnego etapu oferty jako naszej firmy, żeby tych studentów wspierać. Dajemy taką możliwość właśnie, żeby ci studenci mogli studiując mieć te podstawowe środki, prawda, do życia, żeby musieli się martwić, skupiając się właśnie tylko na studiowaniu.